Dwa kraje w sercu Europy i dwa kompletnie różne sposoby podejścia do podstawowych zagrożeń dla bezpieczeństwa narodowego. Najpierw Niemcy. Niemcy i cała Europa są w szoku po tym, jak niemieckie służby specjalne wykryły próbę doprowadzenia do zamachu stanu. Grupa, która zamierzała pożegnać niemiecką demokrację, przywrócić tam monarchię i osadzić na tronie postać pod tytułem książę Heinrich trzynasty Reuss. Im więcej wiadomo o całej tej sprawie, tym bardziej przypomina ona sketch Monty Pythona. Ale Niemcy tutaj nie żartowali, w ogóle się nie cackali, sprawnie aresztowali dwadzieścia pięć osób, które nie kryjąc swojej sympatii dla Rosji Putina, po prostu zasadzały się na niemiecką demokrację. No to teraz Polska i rozkręcająca się afera, skandal wokół pana L., którego kilka miesięcy temu aresztowano za szpiegostwo na rzecz Rosji. Rząd pisowski najpierw miał z tego wiele radości, bo ponieważ pan L pracował w Urzędzie Stanu Cywilnego Miasta Stołecznego Warszawy, próbowano za to przyatakować prezydenta Rafała Trzaskowskiego. No ale fakty, które w tym tygodniu wyszły na jaw, są dla PiSu po prostu miażdżące. Okazało się, że pan L bardzo blisko współpracował z Antonim Macierewiczem i miał dostęp do wszystkich tajnych informacji i akt przy w procesie likwidacji wojskowych służb informacyjnych. A przypomnę, W S I to był nasz wywiad i kontrwywiad wojskowy istniejący w latach dziewięćdziesiąt jeden do dwa tysiące sześć. A więc tak, my codziennie zastanawiamy się, czy polska armia byłaby w stanie odeprzeć atak rosyjski. A tymczasem Rosjanie bez jednego wystrzału mają dostęp do naszych najtajniejszych akt i informacji. Polska z kartonu, państwo na ślinę i sznurek, czyli Polska PiS dwa tysiące dwadzieścia dwa.